Jak miło jeszcze cynamon przyszedł odwiedzić, chyba się stęsknił. Stęskniłeś się? A? Dlaczego ty do domku nie pójdziesz? A pani nie ma. Pana nie ma, co? Cynamonek? Jest w ogóle landlordów. Dzień dobry w ogóle. Już dla jednych bardzo wczesna, a dla innych późna godzina. Wschód słońca. A najpierw to brzydkie rzeczy pokażemy. No. Wiatraki. Albośmy to jacy tacy. Chłopcy Krakowiacy. No słuchajcie, a wschód. Piękny, no. Zachód też, tylko ten naturalny. Bażant się odezwał. A ty co, cynamonek, do domku idź. Do pani Emilki, do Zbysia. Idź do domku, cynamonek. No i do domu dla siebie. No, przyszedłeś, to jest wyczuł, że wróciłem widocznie. Tam piesek bardzo mnie lubi. Zresztą ja też go bardzo lubię. Kochany pieseczek. Bardzo inteligentny, mądry. No, dobranoc, czy tam dzień dobry. A ty, cynamonek, do domku idź. Do domeczku. Nie ma żartów. Pan musi odpocząć pomimo wszystko. O, jelenie. Nie wiem, czy słyszeliście. Jelenie. To nie Bieszczady tam, słuchajcie. Oprócz tej burzy, jak Passa pięknie grało. A jestem wam wdzięczny bardzo. Tak, bażant też. Cynamonek, do domeczku idź. Ja muszę wypocząć już, no. Cieszę się, że odwiedziłeś. No to nie mogę go tak przyzwyczajać, wiecie. Musiał wyczuć mój zapach i przyjść, lubimy się. No. Kawałeczek jeszcze zastanął za wiatrakami. No. Mieszka. Co nie? Tak? Do domku idź. No idź, cynamonek, do domeczku. Idź już. Idź, idź, idź do pana Zbysia, to pewnie Milki nie. Do domku. No idź. <laughs> I przyjdź, prześpimy się trochę, dobra? I zobaczymy i będziemy się głaskać. Bo lubię, jak się, wiecie, to jest taki piesek, no proszę, wiecie, brakuje, bo pieskowi to nie brakuje, wiecie, domu, tylko człowieka, bo człowiek jest dla pieska domem, nie? No i tak się poznaliśmy się i on tu przychodzi, nie? Przychodzi, przychodzi, przychodzi. Nie no, słuchajcie, to ja może posiądę jeszcze trochę, ale w grzbiecie mnie.
Jeszcze poświęcę trochę czasu dla pieska. Wam życzę dobrego dnia z Panem Bogiem. Nam wszystkim. I dziękuję jeszcze raz, Panie Boże. Czuję wdzięczność. Jestem dzięki Boże Ci za to, że mogłem być tam z chłopakami z Que Passa. Z filarami dwoma. Normalnie, bo to było bardzo fajne, męskie, miłe, uduchowione i normalnie waleczne serca z nich są. Także dzięki wszystkim, dzięki Bogu. Chwała Panu, alleluja. Dzięki. No co? Do domeczku. <coughs> Do domeczku. Idź, idź, bo zmęczony, bażanty się odzywają. Wiatraki się kręcą. Wschód wstaje, a ja jestem wdzięczny. Chwała Panu. Alleluja. Dzięki, braciszkowie moi kochani.
Chciałeś, masz.
Słyszę.
Słuchajcie, przerwę zrobimy, bo jest tak gorąco. Musimy trochę odpocząć. Jeszcze spotkamy się w drugim secie za jakieś 10 minut.
Opowiedzcie coś o sobie.
To po przerwie. Tak, powiemy wam coś o sobie. Nie za długo.
Żombuś. Żombula. Chodź, pieseczek. Chodź, cieciu. Zombie. Pieseczek.
Bożego błogosławieństwa Wam życzę, nam wszystkim i opatrzności. Alleluja.
To zrób ją samą do zdjęcia.
<laughs> Okej. No. Aż mi telefon wypadł, zgasnął, co już nie będę nawijał. Dłużej miłego dnia. Wam wszystkim, nam wszystkim życzę. Zobaczcie, prawie bez wiaterku. Więc to jest tak, no mam takie patenty, wiecie, czasami wstać pod gorącą wodę, włożyć, ale to tylko na moment, żeby się spionizować i ten. I wiecie co? Wystawić tak tą dłoń na poduszce na zimno. No, no cokolwiek z nią robić, żeby to... No, nieważne. Miłego dnia. No. Tutaj mamy łowcę, Huntera, ogromne na ten, na palety. Normalnie. Na widły, na palety, na sztylety.
Zasłaniasz sobie.
Ale jebić, film zrobiłem.
Zrobiłeś zdjęcie?
Jebać nas musieli, muszą, bo się uduszą. <laughs> Usza kalaka.
Kolejny rok, a Liban płonie. Wieczny taniec nad własnym grobem. W imię Chrystusa i Mahometa żywe torpedy giną w płomieniach. Tysięcy sprawcy trudno znaleźć. Zabito prezydenta. Morderca jest nieznany. Czołgi różnej produkcji. Liban na kolanach.
Do dyspozycji eksperta od transportu, to liczę na to, że pokażesz mi sprawnie Neapol i okolice.
Z Bieszczad do Włoch, już Wezuwiusza chciał. Ten żona go wyciągnęła i 25 lat siedzą. 51 lat w transporcie w Neapolu.
Przyznam ci, że nasze spotkanie zaczynamy naprawdę na wysokim poziomie, czyli na ilu metrach dokładnie?
Pracuje. O, jest już tam Wezuwiusz.
Prawie 1000 metrów nad poziomem morza. Szczyt Wezuwiusza 1285.
Ale tam się nic nie dzieje. Nie ma nic spektakularnego, nie widać lawy.
Nie, nie, nie. No lawy całe szczęście nie widać, aczkolwiek jest to wulkan cały czas aktywny i od czasu do czasu tutaj się pojawiają wstrząsy i w strefie bezpośredniego zagrożenia, takiej, której nie powinni tutaj mieszkać, mieszka prawie 500 tysięcy osób.
W 44 ostatnio.
W tej chwili za twoimi plecami chmury się ułożyły tak, jakby on zaczął erupcję.
Pół miliona.
To co, uciekamy? Nie, spokojnie.
Nie, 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 spokojnie.
Gdzie jego z Bieszczad będzie uciekał? Wezuwiusz niegroźny.
I don't like reggae.
A to, co widzimy tutaj?
To są Pompeje, które w 79 roku zostały przykryte najpierw popiołem, a później lawą.
No, co się dzieje? Popiołem.
Co wiesz o tym mieście, zanim zostało zniszczone przez Wezuwiusza?
Que pasa?
Bardzo bogate miasto, jedno z najbogatszych miast w ówczesnym Imperium Rzymskim.
Proszę. A, nie zdążyłem.
I Pompeje, i Neapol, w którym mieszkasz, leżą u stóp Wezuwiusza. Nie boisz się powtórki z historii?
W sumie nie, ponieważ czasy się zmieniły.
Kto? Kamerzyści wszędzie się wcisną z tą kamerą.
Wezuwiusz jest wulkanem bez przerwy monitorowanym.
Wszędzie.
Technologie informatyczne są inne, są przeprowadzane też plany ewakuacji.
No.
Także no w sumie powinno być dobrze.
No to życzę ci najbliższych spokojnych lat, co najmniej 100.
Daj Boże.
Dziękuję.
No to wieczność dopiero, wieczność. Bożego błogosławieństwa Wam życzę, nam wszystkim i opatrzności. Alleluja.
Raz.
Dzięki, braciszkowie.